Cześć, ja jestem na porannej kawie, jest godzina 5:33. Ja mam takiego fajnego latającego towarzysza. Ej, latający towarzyszu, nie uciekaj. No i uciekł.
Ale patrz, co robię.
Wow, jestem do góry nogami. Czuję się jak nasz pierwszy dzień tutaj.
Ja wyglądam jak jakaś taka... Jak pani babcia.
Słyszę głosy. Słyszę głosy. Kochani, słyszymy jakieś odgłosy i nie wiadomo, co to jest.
No jak pani producent jest, no to co?
To się kameruje.
Jestem w szoku.
No jest w szoku. A czemu jesteś w szoku?
Bo się nic nie stało dzisiaj.
Z tej okazji chcielibyście kogoś pozdrowić? Pozdrów kogoś. Tylko tak, masz 3 osoby tylko.
No, spoko. Pozdrawiam najbardziej mojego chłopaka, bo jest najważniejszą osobą w moim życiu. Druga osoba, którą pozdrawiam, jest Antoni Krak. I trzecia osoba to jest Ola Podmianowicz.
Pozdrawiam swoją mamę, siostrę i swojego pieska Filipa.
Masz pieska Filipa?
Mam pieska Filipa.
Ja pozdrawiam tak. Moją całą rodzinę, moich przyjaciół i znajomych.
Aha, ty małpo jedna!
Miałam w końcu chwilę relaksu dla siebie.
Box. Mamy tutaj solidnych konkurentów.
Jest waga kogucia.
<laughs> Piórkowa.
Piórkowa.
U nich tak samo.
Weź go, bo...
Dobra, zaczynamy. Konkurencja polega na tym, żeby kto mocniej w gruchę uderzy, nie? No to tak.
To mocniej wali gruchę.
No, kto mocniej wali w gruchę.
Męska konkurencja.
Tak, kto jest bardziej doświadczony.
Dobrze, Zaczynamy od Dominika. Od Dominika.
Niestety moja przyszłość jest taka, że miałem złamanie bokserki tutaj, że kość mi wyskoczyła, musiałem nastawiać, więc pięści nie mogę, ale będę walił z liścia.
Oj, chyba kogoś nie lubisz, Dominik.
A dobra, po dwie.
Dwie próby, dwie próby.
Zasadę ustalamy w środku gry, tak?
Tak,
Tak zawsze.
Trzymaj się, powodzenia.
To nadgarstek.
Ale nie zapominajcie o przedramieniu nie zapominajcie.
Nie wal mojej ręki, tylko gruchy.
No dawaj, no dawaj.
Pamiętajcie, że to jest liść.
No dobra, dawaj, dawaj.
Jeszcze przed
O, ale pstryk.
Dobra, jedź.
To teraz?
Teraz ty, majster.
Ja mam, dobra.
No bo majster zdejmuje tutaj biżuterię.
Za miliony monet. Dobra, dobra.
Majster to jest niepozorny kot. On wyszedł, zobaczcie tą technikę. Luj ogłuszacz.
Pięknie, majster.
No.
Dobra, druga próba.
Nie.
Niech to się kameruje. Aż liść odleciał. Będzie 900.
Nie, 897, dobra.
I zobaczcie tutaj. Pretendent do mistrzowskiego pasa. Chociaż tutaj...
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Pierwsza próba Filipa gorsza ode mnie.
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Niespodziewanie.
Cisza.
O! To było mocno. To było mocno.
Ale już tutaj...
Co? Ja lepiej?
Ja już wcześniej gruchę waliłem.
Tutaj poza nagrywkami.
Lewa strona, lewa strona, lewa strona.
Ty więcej.
Na ten.
No.
Ojej, no.
Pięknie, tak.
Nie poszło.
Druga próba, Tadziu, druga próba.
Dobra.
Widać, że Tadziu nie ma ten, że trenował.
No teraz zdejmuję bluzę.
Chciał gruchę.
O nie!
Nie, Tadziu.
Zdjął bluzę!
Nie, teraz to będzie wydarzenie.
Teraz to będzie wydarzenie.
Tadek, Tadek.
O! Yes! Zwycięzca!
Zrobił to, zrobił dla publiczności!
Pięknie.
No.
Pana to, pana to.
Spójrz na niego, no. Wali w gruchę od małego.
A, ale patrz na wynik, pokaż wynik.
A, widzisz.
Patrz na wynik!
To jest. Pokaż wynik.
Tu zrobię.
O, i Natalia teraz wyjaśni wszystko.
O, zaraz jak ona zamknie drzwi.
O, zobaczcie tą technikę.
No, Natalia, no.
I hopa!
Pięknie.
Ej, no, ej, to było dobre uderzenie.
300!
Każdy z nas jest zwycięzcą, nieważne kto jak wali w gruchę,
O!
Tak.
najważniejsze, że walimy w gruchę, nie?
Tak.
To jest właśnie to.
Ale też trzeba umieć.
Nie, trzeba umieć walić gruchę, to z tym trzeba się urodzić, nie?
Tak. Tak.
Elegancko.
Podsumowanie. Każdy z nas jest dzisiaj zwycięzcą, dzisiaj był wspaniały dzień, chłopaki z Top Model dają radę.
Tak.
Tak.
No.
To nie są...
I co, kim jesteśmy?
Jesteśmy zwycięzcami.
Zwycięzcami.
Nie jesteśmy popierdółkami też, żeby nas nie
Kim? Nie, jesteśmy.
Nie, nie, nie.
spokają. Nie. Top model in the house.
Top Model in the house.
Witajcie moi drodzy w Top Model in the House. Dzisiaj mamy sesję z perłami, będziemy przymierzać przepiękną biżuterię z dziewczynami, także zaczynamy, bo ja
Do dzieła, tak.
Zaczynamy.
No, z boski.
Piękny.
Królowa.
A ja tą piękną, przepiękna.
Przepiękna, jest taka delikatna.
Delikatna.
Bardzo delikatna i piękna.
Lubię takie
Dobra, okej, wszystko jasne. Mierzymy moje drugie.
Getting high on your own supply, decency never applied. You talk, I hear psychopath. And what's worse is I think you're fine with that. Dead behind the eyes, you romanticize the
Piękne.
Piękne.
No piękne. Pełne, gotowe. Idziemy na sesję, tak.
Super, idziemy.
Bougie, expensive, flawless. Take your camera out and record this. I'm a bad beat, don't you know it? Girl, I'm pretty, I'm a goddess. Step in the club and I'm looking sexy.
Witajcie widzowie. Na czole, na środku czoła mam, bo pryszcz mi wyskoczył, kropkę. Tu mamy Natalię, idzie z ciuchami. Tak, sprzątasz. To jest taki syfiarz. Największy syfiarz w domu top model. Odwróć się, pomachaj. Pokaż, jeśli pomachasz, to jesteś brudasem. Tak, pomachała. Patrzy, że to jest największy brudas w domu top model. Tak, tam myślimy. Kto by mógł pojechać na Fashion Week. Kto pojedzie, a kto nie.
Jak Natalka się dzisiaj czujesz? Bardzo dobrze, jestem bardzo wyspana, ponieważ bardzo dużo snu nam dano. I wydaje mi się, że będziemy dzisiaj biegać, dużo biegać. Sport to zdrowie.
A proszę mi powiedz, co to jest za auto?
3.0 w dieslu, najlepszy silnik. Łysy nim też dobrze, dobrze jeździ, bo na zimnym nie pałuje. Łysy to gość.
Legendarny kierowca.
Ale to weź, nagraj to.
No właśnie to.
To jest dinozaura. Kupak dinozaura.
Filip, to jest top model, a nie jakiś survival w lesie.
Top model in the house.
Właśnie, to jest top model in the house, a raczej out the house. <laughs>
Dzisiaj mamy pokaz bardzo wyjątkowy. Dzisiaj się sami stylizujemy. Każdy ma pokazać siebie. Dzisiaj robimy na bogato. Dzisiaj pokazujemy swoje uczucia, takie jak naprawdę jesteśmy. Chodźcie ze mną, zaraz wam pokażę, co dalej. Dobrze, no to dzisiaj tutaj muszę wam zaprezentować stylizację. Tutaj mamy Aleksa, widać, że już maluje klatę. Natalia, Dominik, super, Wiktoria robi włosy, no naprawdę, no dzieje się, no dzieje się, na bogato, dzisiaj no naprawdę na bogato. Sofii, no naprawdę zaprezentuj swoją, jak się czujesz w tej stylizacji?
Super.
Super, nie?
To jest Amelia tak samo, no też dobrze wygląda, też widać, że nie oszczędza dziewczyna. Naprawdę, no Tadziu tutaj też pięknie wygląda, no wygląda no cudownie. No to jest coś naprawdę na skalę no, światową.
Chodzę, robię show i wychodzę, pozamiatane.
No dzisiaj jest nasz dzień, dzisiaj jest to wydarzenie i tylko takie rzeczy w Top Model in the House.
Time goes by, I'm searching for a peace of mind to hold on to a long, lonely night, to lock out all the hurt inside.
Będziemy też tęsknić w ogóle za Top Model in the House, bo to było dla nas też takie fajnie, że mogliście zobaczyć nasze życie w domu i wszystkie emocje, które w nas się działy, tak od takiej naszej bardziej prywatnej strony.
Realize what's going on. Why is it
My chcemy na pewno Wam bardzo podziękować za oglądanie, za wszystkie komentarze i za wszystkie miłe słowa, także no dziękujemy bardzo i mamy nadzieję, że będziecie oglądać te odcinki od nowa i od nowa, no. <laughs>
Mamy nadzieję, że będziecie nas oglądać cały czas i na przykro jest, że to jest ostatni odcinek, ale takie jest życie. Nie mają kasy dla nich.
Wszystko działa?
Wszystko działa. Jestem zadowolony z pracy. Mam nadzieję, że po programie będę miał już wyrobione CV i zostanę przyjęty na ciebie.
Za te marne pieniądze.
Jako asystent chociaż.
Biorę cię.
Wszystko już ustawiłem, jest perfekcyjnie. O, tutaj za głośno. Jest okej, dobra.